Cześć wszystkim! Witajcie na naszym super kanale.
Zawsze jak mówisz, bo ostatnio oglądałam nasz poprzedni film i też powiedziałaś, witajcie na naszym super kanale.
No.
To brzmi bardzo ironicznie, przecież nasz kanał jest super.
Tak, no ale po prostu mnie tak cringe'ują te rozpoczęcia zawsze.
No to prawda.
Ale cześć wam wszystkim.
Tak, dzisiaj będziemy rozmawiać na temat reportaży, biografii.
O Boże, tak odstraszająco może brzmi.
No to powiem jeszcze jedno odstraszające słowo. Na temat literatury niebeletrystycznej. O, nie, to tak.
No, ale nie no, słuchajcie, to jest nasza seria Czytelniczy Glow Up.
<laughs>
I w tej serii naszej, fantastycznej, opowiadamy o tym, jak przełamać się do czytania, w ogóle jak zacząć czytać, albo jak zacząć czytać nowy gatunek. No i w sumie tak pomyślałyśmy, że zanim przejdziemy do takich bardziej basicowych gatunków, to właśnie zaczniemy od takiego czegoś, co jest mało popularne.
Znaczy to zależy też gdzie, no ale faktycznie, może nie, że mało popularne, ale ma jakiś taki wysoki próg wejścia, że może właśnie jest odstraszające, tak jak powiedziałaś na początku, że wydaje się to być takim, że trzeba się mocno skupić i że to może odstraszać.
Mhm. No nie no, ale no nie jest jakoś super reportaże, czy jakakolwiek taka literatura faktu nie jest jakaś super popularna.
No, znaczy, jeśli wrzucimy w tę kategorię te wszystkie takie poradniki, wiesz, takie jak na przykład teraz popularne jest tam Let Them albo no, tego typu, no to to jest mega popularna kategoria książkowa.
No tak. Jak żyć i... Mhm. Tak. No tak, tak. Tylko mnie to zastanawia, czy ludzie to serio czytają, czy tylko kupują i potem odkładają na półkę.
No, to jest pytanie. Ja myślę, że niektórzy serio czytają.
Mhm. No na pewno częściowo, ale no.
No więc ostatnio właśnie mi się wyświetliło na TikToku, że jest taki book club w Poznaniu. No mówię, no fajnie, no w sumie spoko, pójść pogadać o jakiejś książce. No i właśnie oni rozmawiali na temat tej Let Them.
No.
No i tak się zastanawiam, czy wtedy rozmawiasz na temat książki, jako książki, czy to jest bardziej już taka jednak jakieś takie spotkanie około psychologiczne, a nie takie książkarskie.
Mhm. Mhm, mhm.
No ale no nieważne, to jest poboczny tor myślenia. No w każdym razie właśnie będziemy o tej takiej literaturze faktu dzisiaj rozmawiać, ale zanim to chwila na materiał sponsorowany. Tak myślę.
Dobra, ale ciepło tu jest. Tak mnie grzeje słońce i jakoś nie mogę się usadowić.
No mega słońce się dzisiaj grzeje. Ale materiał sponsorowany w ogóle jest przeciwieństwem słońca.
Tak, ale jeszcze teraz jest ten alarm.
No.
Dobra. Zrobisz taki wjazd, reklama, jak na przykład na TVN-ie?
Okej.
Dobra. <laughs> No więc materiał sponsorowany. Przychodzimy do Was dzisiaj z sponsorem naszego odcinka jest nasz własny sklep.
GG Store.
<laughs> I właśnie niedawno pojawił się nasz wspaniały kalendarz adwentowy dla książkar.
Dla książkar!
W kalendarzu znajdziecie akcesoria, które właśnie umilą Wam czytanie. I może właśnie nadadzą się też dla kogoś, kto chce zacząć dopiero przygodę z czytaniem i potrzebuje jakiejś takiej codziennego impulsu po to, żeby sięgnąć książkę. No i to właśnie może być nasz kalendarz.
Tak, dokładnie, no. To jest naprawdę taki zbiór różnych rzeczy, które właśnie to czytanie wam umilą.
Tak. Dobra, no to tyle z materiału sponsorowanego. Dobra, no to wracamy. Musiałyśmy się trochę przestawić, bo mega świeciło nam słońce w oczy. No i przechodzimy do takiej właściwej części odcinka. Ale zanim polecajki, to jeszcze kilka słów w ogóle jak zacząć, no bo tak się pewnie będzie nazywał też ten film, jak zacząć z literaturą.
Mhm.
Faktu. No i taka pierwsza rzecz, która gdzieś przychodzi na myśl i która pewnie byłaby takim standardową polecajką, to jest, żeby szukać książek, które są w zakresie Twoich zainteresowań.
Mhm.
Czyli jeśli lubisz podróże, no to podróżowanie.
No, brzmi sensownie, no nie?
Jeśli lubisz film, to może coś z filmem. Ale moim zdaniem to może być niekoniecznie najlepsze rozwiązanie.
No, dokładnie.
Bo na przykład ja lubię Nowy Jork, a czytałam książkę o Nowym Jorku, reportaż i moim zdaniem był beznadziejny. Był mega słaby i nudny i jakby nie polecam.
Mhm. Ale ten o World Trade Center już ci się podobał.
Tak.
A w sumie to... Ale to cię nie interesowało.
Ale samo to wydarzenie jako takie mnie nie interesowało.
No tak, no racja.
To jest tak samo jak na przykład będziemy polecać jakieś reportaże, na przykład spoiler o Omanie.
Mhm.
Czy interesował nas Oman? Czy jak ja Ci powiedziałam, że czytam ten reportaż, to jakby co pomyślałaś sobie wtedy?
No.
No, czy jest takim...
No tak, no taka była.
<laughs> No właśnie. A uważam, że to jest jeden z lepszych reportaży.
Mhm.
Więc myślę, że to jest, może być trochę mylące, żeby iść tylko względem zainteresowań. Dlatego my przygotowałyśmy takie reportaże, które są po prostu napisane w sposób mega przyjazny dla czytelnika.
Które są moim zdaniem uniwersalne, że nie musi cię ten temat interesować, żeby zainteresowała cię ta książka.
Dokładnie, więc jakby, że samo i że ten sposób pisania jest taki lekki, przystępny, albo na przykład mamy też reportaże, które dotyczą trudnych tematów.
Tak. Mhm.
No bo też tak często się zdarza. No i wtedy po prostu mamy takie pozycje, które są gdzieś tam, nie wiem, takie napisane w taki bardzo wrażliwy sposób, nie, że jakiś bardzo...
No też takie, które są w ogóle wciągające mimo wszystko, jakkolwiek to brzmi.
Tak. Że ten, tak, że jakby takie, że faktycznie cię dotkną, ale są w taki sposób opisane, że naprawdę mogą zaangażować od samego początku, że nie ma tego takiego poczucia, że musisz przez coś przebrnąć i to jest po prostu jak podręcznik na studia.
Mhm. Mhm. No.
Nudny, no bo to może tak być, że ktoś sobie tak pomyśli, że to tak właśnie wygląda.
No. Tak. To z czego zaczynamy?
No właśnie nie wiem, trochę myślałam, że może od tego, co mamy fizycznie, ale może to nie jest najlepszy pomysł, no nie wiem.
Mhm. Nie, no tak, ja bym zaczęła od Omanu.
Dobra, no to już...
Skoro już dotknęłyśmy trochę tego tematu, już coś tam powiedziałyśmy o tym, to teraz możemy powiedzieć więcej.
Poczekaj tylko. Tak, więc pierwszy reportaż, może właśnie tak sobie podzielimy, że najpierw reportaże, potem biografię
Okej, aha, bo jeszcze biografię też to wliczyłyśmy.
i na końcu jakieś takie bardziej popularno-naukowe około, coś takiego.
Dobra.
Czy myślisz, że właśnie zrobić taki chaos?
Nie wiem.
Bo nie jesteśmy ekspertkami, jeszcze coś źle przydzielimy.
No, nie chciałabym, no tak.
Dobra, no to najpierw <laughs> robimy chaos jednak.
Robimy chaos. Po prostu właśnie to jest taki zbiór reportaży, biografie, faktu, trochę właśnie na pograniczu popularno-naukowej.
Faktu.
Coś takiego, no. Nie jesteśmy specjalistkami.
Dobra.
Ja na przykład mam problem, żeby często oznaczyć dobrze gatunek.
Dobra, tylko się poprawię i mogę już potem.
<laughs> Okej.
To nasza propozycja numer 1 to, tak jak powiedziałyśmy, opowieści z Omanu, a dokładnie Z miłości to współczuję Agaty Romaniuk.
W ogóle polecamy Agatę Romaniuk, bo bardzo, bardzo lubimy ją.
Tak, to za chwilę powiem jeszcze o kolejnej rzeczy, aczkolwiek ja też ten najnowszy reportaż czytałam i mi się nie podobał i go nawet nie skończyłam.
Mhm. Mm.
Więc ten najnowszy, ale to nie tylko tyle z negatywów, a teraz same pozytywy.
No.
Więc to była nasza pierwsza książka w sumie, z którą się spotkałyśmy. Nie wiem, czy to był twój pierwszy reportaż w ogóle?
Mm. No, to chyba tak.
No.
Reportaż? No nie wiem, może na studiach były jakieś takie, miałam pewnie fragmenty, nie?
Mhm.
Ale chyba tak.
I dla samej siebie to pewnie pierwszy.
No.
No i co to? Ty jesteś bardziej na świeżo, bo 2 razy czytałaś tę książkę, więc może ty opowiesz.
Tak. No w ogóle to jest ciekawe, że właśnie zdecydowałam się wrócić do reportażu, więc to pokazuje, że jest naprawdę dobry.
Mhm.
No kurczę, po prostu bardzo, bardzo w ciekawy sposób opowiedziane historie Omanek. I no szczególnie właśnie dla kobiet pewnie to jest ciekawe, ale też dla mężczyzn. Bardzo mi to otworzyło oczy, bardzo mi pokazało różne, nie tylko takie ciekawostki na temat ich religii, ale też tak dzięki temu spojrzałam inaczej na przykład na te kobiety, na Omanki, że mniej Jednak są jakieś takie stereotypy, powiedzmy, w naszym, szczególnie w Polsce, w naszym społeczeństwie i to mi trochę otworzyło oczy i szczególnie ten tytuł właśnie Z miłości to współczuję, to jest taki fragment rozmowy właśnie Agaty Romaniuk z jedną z Omanek. Ty to tak ładnie opowiedziałaś, jak mi opowiadałaś, bo właśnie to jest coś, co ty mi opowiadałaś, żeby mnie zachęcić do przeczytania tej książki.
A kurczę, tylko teraz czy ja sobie to spróbuję otworzyć, że...
<laughs> Nie no, generalnie no, chodziło o to, że to jest dopiero to jest dosłownie we wstępie, ale właśnie ona rozmawia i ta Omanka się dziwi, że pyta się o małżeństwo, ile tam dostała pieniędzy za to, że jest w tym małżeństwie i tak dalej, a ona właśnie mówi, że nie, ono w ogóle nie było aranżowane, ono było z miłości.
<laughs>
No i ta Omanka mówi, że właśnie z miłości to współczuje. No i potem Agata Romaniuk właśnie mówi, że po 9 latach jakby zrozumiała, że faktycznie, no bo się rozwiodła ze swoim mężem.
Tak, no bo też właśnie tak... Tak, no i też jeszcze właśnie tam ta Omanka powiedziała tak, że właśnie no jakby jest tyle obowiązków, które ma ta żona i jakby ona przedstawiła to wszystko z zupełnie innej perspektywy.
Tak. Tak. W ogóle inaczej kompletnie coś, co dla mnie było niewyobrażalne, czyli właśnie to, że no mężczyzna ma kilka żon i że dla nas to jest po prostu takie mega bulwersujące, a dla nich to jest super, mega fajnie, że one się w ogóle przyjaźnią ze sobą, dla nich to jest w ogóle coś zupełnie innego, więc jest tam bardzo dużo też okropnych rzeczy i ciężkich tematów i takich no mocnych, naprawdę mocnych.
Tak. Mhm.
To trzeba przyznać, że to nie jest taka lekka lektura. W wielu aspektach są naprawdę trudne tematy.
Tak. Tak, no to są takie dorosłe treści, więc na pewno nie dla jakichś bardzo młodych osób.
Dorosłe. Tak. Ale pozwoliło mi to tak patrzeć, że kurczę, no nie tylko patrzę, nie, że tak negatywnie, nie?
Tak, ale też jeszcze tak to, co ty powiedziałaś, bo mówimy cały czas o Omanie, ale wydaje mi się, że to trochę wychodzi poza Oman.
Mhm.
Okej, Oman jest przykładem bardzo takiego konserwatywnego kraju, gdzie tam jakby ta religia islamska jest, jakby zarządza tak naprawdę polityką i całym krajem, więc to jest dobry przykład, żeby dowiedzieć się więcej o tej kulturze właśnie wschodu jakiejś takiej islamskiej, ale to wychodzi poza, w sensie, że...
No tak, na przykład właśnie ja, dlaczego ja w ogóle wróciłam do tej książki, bo byłam teraz w Emiratach Arabskich, więc no, obok Omanu, ale to nie był Oman, ale jakby nadal to było takie dookoła.
Tak. A też pierwszy raz w sumie jak czytałyśmy to, w sumie słuchałyśmy razem w audiobooku, to było jak byłyśmy w Marsylii, w sensie ja zaczęłam właśnie i powiedziałam tobie o tym, to było, i potem słuchałyśmy razem właśnie w Marsylii, czy tam wracając z Marsylii, bo w tej Marsylii jest bardzo dużo, chyba 70% mniej więcej populacji właśnie to jest wyznania islamskiego.
Tak. Jest bardzo dużo osób, no. I my też mieszkaliśmy w takiej dzielnicy, gdzie była tylko byli wyznawcy tacy, więc też...
Tak. Więc to nam tak pozwoliło w ogóle właśnie dowiedzieć się więcej i jakby tak gdzieś wejść w ten świat.
Mhm. Tak, o którym wcześniej nie czytałyśmy, nie dowiadywałyśmy się aż tak, chociaż jak byłyśmy małe, to byłyśmy w Turcji, w Stambule.
Mhm.
Jezu, jak stary <laughs> dziad Istanbul.
No.
<laughs> Jak Czechosłowacja.
Konstantynopol jeszcze.
W Stambule, w takim starym Stambule i faktycznie to też nam dało takie zderzenie z tą kulturą, ale teraz nam to dało takie faktycznie no, zrozumienie duże.
No. No. Tak, no też pamiętam, mi się przypomniało jeszcze a propos tego, Jezu, żeby ten odcinek nie był taki długi.
Mhm.
Ej, ale najwyżej sobie przeklikacie do następnej tej sekcji, że mi się przypomniało, jak właśnie a propos tego, co mówiłaś, że jak nasza mama prowadziła takie zajęcia dla osób właśnie chyba z Arabii Saudyjskiej to było.
Bo poucinam. No. Mhm.
I właśnie też były dziewczyny, one były właśnie, miały na sobie, nie wiem, hijaby.
Hijaby.
To jest właśnie trudne.
Bo właśnie, bo burka to jakby jest już full ten, więc no.
Tak. Albo po prostu miały te chusty, które gdzieś tam zasłaniały.
No.
I one też opowiadały, pamiętam, mamie o tym, jakby jak one na to patrzą, jakby nie patrzą tego jako jakiś rodzaj więzienia, tylko właśnie mają takie romantyczne postrzeganie tego.
Mhm.
No i z jednej strony, okej, można się zastanawiać, czy to jest tak, że po prostu ktoś im w cudzysłowie wyprał mózg i tak myślą, bo po prostu tak miały to wmawiane od dziecka, ale z drugiej strony też jest to ciekawe usłyszeć jakby tę ich romantyczną wersję tego, jak postrzegają tę kulturę.
No. Tak. No.
I właśnie ta książka jest tym samym, tylko po prostu w takim dużo szerszej wersji.
Tak. I jest naprawdę, czyta się to tak szybko. No i po prostu bardzo polecamy.
Tak, więc to jako pierwsze, ale w sumie zaraz obok to też jako pierwsze.
Bardzo. <laughs> Tak, ale w zupełnie w innym temacie.
<laughs>
Zupełnie inny temat.
Tak, ale też mamy kolejny reportaż właśnie też Agaty Romaniuk.
Krótko i szczęśliwie.
Tak, i tu mamy taki podtytuł Historia późnych miłości. I to też jest właśnie książka Agaty Romaniuk. No i o czym to jest?
O miłościach <laughs> tylko starych ludzi.
<laughs>
<laughs>
Starych ludzi, to jest właśnie w podeszłym wieku.
Nie no, taka jest prawda. To jest po prostu... Dla mnie to nie jest... Ja nie uważam, że słowo stary to jest obelga, więc ja nie mówię tego w ogóle w złym znaczeniu.
No.
To jest po prostu o starych ludziach, ale o tym, że oni też kochają, też mają swoje miłości.
Tak. Może w mikrofon, żebyś nie uderzała.
Czemu?
Bo potem będzie szumieć, jak uderzysz w mikrofon, wiesz?
Aha, aha. No więc, że oni też mają swoje miłości, też mają swoje przygody romantyczne i
Tak. I też mogą się zakochać tak naprawdę na nowo, dopiero w bardzo późnym wieku.
też mogą się zakochać. Dokładnie, więc to jest niesamowite. Dla mnie też bardzo niesamowity był ten reportaż, bo zawsze się mówi o tych pierwszych miłościach, a tutaj właśnie jest o tych ostatnich.
Tak. To jest tak jakby ostatni, tak. I to jest też w ogóle pokazane w taki sposób, że no często na przykład postrzega się jednak te starsze osoby jako takie, nie wiem jak to powiedzieć, ale takie bardzo poukładane, bardzo takie, że nie mają jakichś szalonych przygód, a tutaj jednak jest dużo takich jakichś opowieści o jakichś, nie wiem, romansach, trójkątach, i tego, że to jakby to życie na emeryturze, czy właśnie w ogóle, nie wiem, po 80 może być bardzo barwne.
Aha, no. No, że nie mają takich właśnie, no. Tak. No. Tak.
Więc zdecydowanie też polecamy tą książkę. Ona jest Też w sensie w ogóle w książkach Agaty Romaniuk ciekawy jest ten aspekt taki autobiograficzny, że tak powiem, że jakby ona bardzo dużo siebie też to wszystko w tym wszystkim wprowadza i tak samo jak było w tych historiach z Omanu, no to ona też jest jakby, ona jest tą bohaterką, która poznaje ten świat i to i uczy się i jakby to jest dla niej takie doświadczenie właśnie poznania czegoś nowego.
Tak, no.
I tak samo my jesteśmy.
Kichna. <laughs>
Ale się idzie, dobrze.
Już, dobrze, no.
A to w tym przypadku to ona jest jakby taką bohaterką, poznaje tę historię i jakby w niej to napawa dużą takim optymizmem i takim,
No bo to jest bardzo optymistyczna książka.
że właśnie, że daje jakąś taką nadzieję na lepsze. No i tak samo właśnie czytelnik, jakby została z tym samym czytelnika, więc jakby my jesteśmy razem z tą autorką, podróżujemy przez tę historię i dowiadujemy się o różnych ludziach, więc to jest moim zdaniem, to prawda, niektóre są bardzo wzruszające.
Mhm. No. Ale one są też bardzo wzruszające. <laughs>
Ja nie jestem taką super fanką pierwszej historii.
A pierwsza była o tym,
O tym domu i pianinie.
no właśnie, ktoś chciałam powiedzieć o chorobie, że zapominasz. Czy nie?
Alzheimerze.
Alzheimerze, nie? To była pierwsza.
Czy ona w ogóle chyba nie było kontaktu z tą panią?
A no, patrząc, no nie, no mi się to podobała też.
Ale więc jakby jeśli kogoś to zniechęci, to bym jakby przeszła dalej.
Tak, bo tutaj jest troszkę, no, ale nie, mi się podobała też, ale coś chciałam powiedzieć, że trochę jest inaczej, trochę różnią się od siebie te książki pod tym względem, że tu są tak bardzo faktycznie oddzielne te historie, znaczy tu też są oddzielne historie różnych bohaterek, ale tu jednak jest to wszystko tak bardziej spójne pod względem tego, że to wszystko jest o Omanie i o Omankach, a ona też mieszka w Omanie wtedy, w tym czasie, od jakiegoś czasu.
Mhm. Tak, to prawda, tak.
Więc to jest takie bardziej troszeczkę jakby taką jedną całością, a tu mamy po prostu zbiór różnych opowiadań, do których można wracać sobie pojedynczo.
Tak. Zgadzam się.
No. Także obie te książki top 1 polecamy.
Zgadza się. Teraz co dalej?
Dobrze. No, nie wiem, to biografię?
Dobra. No to tutaj mam biografię, ale nie wiem, czy to jest najlepsza biografia, żebym powiedziała o niej w pierwszej kolejności, bo mam lepsze biografie na sam początek niż ta, ale mam ją w ręce, więc o niej mówię. <laughs> To jest bardzo cieniutka, bardzo zachęcająca swoją objętością książeczka, czyli biografia Kieślowskiego. Ja czytałam bardzo dużo książek biografii Kieślowskiego, więc mam przekrój. Uważam, że to jest zdecydowanie najlepsza. Nawet też jest autobiografia Kieślowskiego, wszystko to czytałam. Ta jest zdecydowanie najlepsza i jest po prostu świetną biografią. Bo to, czego ja oczekuję od biografii, To jest, żeby poznać tę osobę, ale nie żeby poznać jej życie, bo to sobie mogę na Wikipedii przeczytać, tak? Jakie zrobił filmy, czy ten. Tylko żeby dowiedzieć się więcej, jaką był osobą, jaką miał osobowość, jak postrzegali go jego bliscy, żeby poznać jakieś anegdoty, żeby gdzieś tak faktycznie poznać tę osobę, nie?
Mhm. No.
Wewnątrz. I ta książka właśnie taka jest, ona jest przepełniona właśnie anegdotami i mam takie poczucie, aczkolwiek mogę być nieobiektywna, że jest to napisane w taki sposób, że nawet jeśli się nie zna dobrze filmów Kieślowskiego, to można bez problemu przejść przez wszystko i się dowiedzieć i też zastanowić się, co mnie interesuje i wtedy może zachęci ta mała, cieniutka książka do tego, żeby obejrzeć też filmy.
Właśnie chciałam to powiedzieć. Aczkolwiek, no właśnie, chciałam powiedzieć, że cała nasza rodzina, z wyjątkiem mnie, ma po prostu tak, nie wiem jak tutaj użyć słowa, żeby nie powiedzieć brzydko, obsesję na punkcie Kieślowskiego i jego filmów.
<laughs> Żeby nie powiedzieć brzydko, obsesję.
I jakby u mnie w domu bardzo dużo dookoła tego, to była taka ważna postać u mnie w domu.
Mhm. U mnie w domu też.
<laughs> No, ale ty jesteś w tym. A ja jestem z boku, więc ja mogę obiektywnie powiedzieć, że to po prostu oni wszyscy w trójkę, Wera i moja mama, i nasza mama, i nasz tata, oni mają bardzo dużego bzika.
No.
No więc tutaj, no może nie czytałam, ale może być tak, że to wcale nie jest aż takie, tylko po prostu tobie się tak wydaje.
No może, ale też, no bo ja jestem zaznaczona, bo ja mam na imię Weronika, dlatego właśnie, że ze względu na podwójne życie Weroniki, to jest wspaniałą historią, bo no zawsze jak na przykład w szkole się pytali, nie wiem, czy ty też tak miałaś, ale my mieliśmy często, że a dlaczego, zapytajcie się rodziców, dlaczego jest takie imię.
<laughs> No. No. Mhm.
No ja miałam taką dobrą historię zawsze.
No, miałaś dobrą, miałaś dobrą.
Mega dobrą, a nie, że no moja babcia tak miała na imię.
No.
No co to jest <laughs> za historia, nie?
Dzięki. <laughs> Dzięki.
A moja jest naprawdę dobra.
Nie, bo ja miałam moja prababcia, a nie babcia, okej?
No dobra, <laughs> okej. Ale no generalnie wracając do tego, polecam bardzo. Jeśli na przykład interesujecie się filmem, no to bardziej niż jak po prostu macie zacząć biografię, to mam lepsze propozycje dla Was niż ta, bo ta jest dość gruba po prostu.
No właśnie. Tak, przejdźmy do innej może? Innej propozycji biograficznej?
A biograficznej, dobra.
No, jak już jesteśmy w tym temacie.
No to teraz jeszcze taka faktycznie moim zdaniem biografia, którą serio mogę polecić z ręką na sercu jako taką dobrą na początek.
Mhm.
To jest biografia Szymborskiej, ale tych biografii Szymborskiej jest bardzo dużo. Mi konkretnie chodzi o tą książkę Nic Zwyczajnego, której akurat nie mamy, bo jest u rodziców, o Wisławie Szymborskiej, a tu wrzucisz pewnie zdjęcie. I to jest napisane przez Michała Rusinka. I uważam, że to jest o tyle dobre na początek, że to nie jest taka historia jak zazwyczaj biografia, że urodziła się wtedy i wtedy, albo jeszcze zaczyna się jeszcze wcześniej, że najpierw jest historia matki, historia ojca i potem ona się rodzi.
Mhm. Mhm.
Tylko ta historia, jakby ta biografia zaczyna się w momencie, kiedy autor, czyli Rusinek, poznaje Szymborską, kiedy on się staje jej sekretarzem. Więc mamy tak naprawdę krótki wycinek z jej życia i to wszystko jest opisane w taki sposób bardzo subiektywny, no bo to opowiada autor jakby o swoich doświadczeniach i jakby tylko takim skrawku z życia Szymborskiej, który widział. Więc jest to dość krótkie, ale też właśnie takie przyjemne, żeby dowiedzieć się trochę więcej o Szymborskiej, ale w taki sposób lekki, żeby nie zarzucić się od razu całym jej długim życiem naraz, tylko zobaczyć te fragmenty, które gdzieś tam mogła zobaczyć osoba obok.
Mhm. Fajnie.
Dobrze. I co teraz?
To teraz dalej zostajemy w tych biografiach. Jezu, taki nam długi odcinek, że ja nie wiem, czy my nie będziemy musieli tego podzielić na pół.
Okej. No może tak zrobimy, że part 1 i part 2.
Bo part 1 i part 2, bo to jest strasznie dużo, ale mówimy dalej. Więc kolejna, to chcemy o Malfoyu powiedzieć?
No dobra.
Bo ja właśnie nie lubię, ja nie jestem fanką biografii, wow, jak Jezus Maria. Ja w każdym odcinku mówię, że nie jestem fanką tego, <laughs> ale nie no, reportaże spoko. Ale tak, nie jestem fanką biografii, ale jakieś tam 3 lata temu, czy kiedyś tam, <laughs> wyszła biografia Toma Feltona, czyli Draco Malfoya z Harry'ego Pottera. To było dosyć krótkie, mi się wydaje, bo no tak jak mówimy, my to przesłuchałyśmy, a nie przeczytałyśmy, więc nie wiem, jaka jest gruba ta książka.
Tak.
Ja mam czasami tak, że jak coś przesłucham i potem nagle widzę, jakie to jest grube na żywo, to mam takie, o Boże. No ale dobra, w każdym razie to było krótkie, ale przyjemne.
Mhm.
I naprawdę fajne było, bo to nam zdradziło, oprócz tego, że po prostu jego można było poznać bliżej, to jest fajne dla fanów Harry'ego Pottera, myślę, że można było też poznać takie zakamarki życia osoby, która jakby wychowywała się razem z filmami Harry'ego Pottera i kulisy tego no właśnie, że to jeszcze w ogóle było super, bo to jeszcze dla nas było super, bo zbiegło się nam w czasie z tym, jak my jechałyśmy do Londynu i albo to było dopiero po tym, jak wróciłyśmy, chyba to było właśnie dopiero jak wróciłyśmy z Londynu niedawno, niedługo po tym jak wróciłyśmy i byłyśmy właśnie w tym Harry Potter Warner Bros.
W ogóle kulisy trochę powstawania. Tak. Mhm. Tak.
Studio, więc to było wszystko fajne razem, się nam tak ułożyło.
Tak, ale też jednocześnie z takiego psychologicznego punktu widzenia to była też ciekawa ta książka, bo on opowiadał też o tym, jak w młodym wieku dostaje się bardzo dużo pieniędzy i dostaje się,
Mhm. I się nie chodzi do szkoły, bo nie ma się takiego obowiązku, no.
chodzi się do szkoły i też spada na ciebie bardzo duża sława, to jak bardzo to może uderzyć w człowieka i jak bardzo może sprawić, że gdzieś tam potem trudno ci się odnaleźć gdzieś w dorosłości i popadasz w jakieś nałogi albo w ogóle masz jakieś problemy i na przykład rozpadają się jakieś relacje przez to, więc to też moim zdaniem było ciekawe, że taka zupełnie inna strona jego została pokazana, w sensie on sam ją pokazał tak dokładnie, nie?
Mhm. No. Tak. Tak. No nie, ale to, no więc w ogóle to bardzo to było ciekawe, bo jakby tak dobrze znasz jego jako Malfoya, że jakby To są dla mnie, przynajmniej w mojej głowie, jak to czytałam, to jest jedna postać, Draco Malfoy i on, jako on. I jakby wyobrażasz sobie go jako Malfoya.
Tak.
I to jest takie ciekawe, no.
No szczególnie, że właśnie jeszcze w sumie...
Że on właśnie mówi o tej przyjaźni jeszcze z Emmą Watson, więc to też było takie, że to jest Hermiona.
Tak, ale też jeszcze, że on tak się zachowywał trochę tak jak Draco, w sensie, że nie był pilnym uczniem, nie?
Jak Draco, no.
Tylko właśnie chodził z chłopakami gdzieś tam, coś tam sobie tam, nie byli najgrzeczniejszymi uczniami, nie?
No. No. Mhm. Mhm. Tak.
Więc miał swoje za uszami, więc to było takie, że kurde, trochę tak charakterologicznie wydawałoby się, że jest podobny.
Że podobny pasował, no. No więc dla fanów Harry'ego Pottera na pewno to jest na plus, to na pewno jest ciekawe, nie zanudzicie się, bo to jest naprawdę interesujące, a nie wiem jak dla reszty, bo ciężko mi to obiektywnie ocenić.
Mega ciekawe. Zgadzam się. Mhm. Spodziewałam się, że aż tyle będziemy gadać <laughs> już na ten temat, bo jak ty powiedziałaś na początku o tym, to powiedziałaś, kurczę, czy będziemy mieć taki materiał, żeby w ogóle rozmawiać na temat właśnie literatury faktu, ale jak tak się zastanowiłyśmy, no to dużo miałyśmy takich propozycji w sumie na początek, nie?
No. Trochę jest, no.
Że, no bo wiadomo, że jeszcze są jakieś inne, które czytałyśmy, ale nie oceniamy ich, że są spoko na początek, albo w ogóle na przykład nam się nie podobały, więc nie chcemy o nich mówić.
No, takie jakieś... No.
A jednak wyszła nam z tego godzina gadania.
No. To prawda. Ale też naprawdę możecie zaufać, że to są takie serio spoko, bo tak się zdarza czasami. Ja wiem, że ludzie polecają jakąś książkę, bo oni w tym siedzą właśnie w tej tematyce.
Mhm.
Ja pamiętam, jak chodziłam na korepetycję z chemii, to właśnie mój ten korepetytor mówił, że jest taka super książka, ona w ogóle nie jest chemiczna, ale jest jakby w tej tematyce, ale jest super. Się nazywa Guzik Napoleona. I jakby on mi ją pożyczył i nigdy mu nie oddałam. <laughs> Bo bałam się przynieść jej, bo musiałam powiedzieć, że jej nie dałam rady przeczytać, bo była tak bardzo nudna.
<laughs> Nie, ale też no, wydaje mi się, że widać to po jakby takim zróżnicowaniu, że to wszystko jest bardzo różnorodne, więc to nie jest tak, że to jest jakaś jedna dziedzina, którą my się interesujemy i po prostu o tym wam opowiemy tylko, więc nie.
Tak, no. Tak. No. <laughs> No.
No, ale jeśli macie do polecenia jakieś właśnie inne reportaże, które wydaje wam się, że mogą być ciekawe właśnie ze względu na swoją formę, bo to też to jest ważne, nie? Że jakby taki przystępny sposób pisania, opowiadania o jakiejś historii i jakby tym sposobem są w stanie zainteresować tematyką, no to my jesteśmy jak najbardziej otwarte, szukamy takich rzeczy.
Mhm. Tak.
No i to by było na tyle.
Pamiętajcie o kupieniu kalendarza adwentowego dla książkar. I to, jeśli są.
Jeśli jeszcze zdążycie, bo szczerze mówiąc to <laughs> szybko się wyprzedają.
No.
I no.
I co? Do zobaczenia. Niedługo się widzimy na targach książki, nie, a potem się widzimy we Wrocławiu. Więc jeszcze dużo, dużo przed nami.
A jeszcze powiedzieć o tym Lublinie, to mamy do rozdania parę karnetów do Lublina.
A to tu robimy teraz rozdanie?
Nie, ale chciałam właśnie zaprosić na TikToka, że jeśli kogoś to interesuje, to będziemy robić rozdanie na TikToku.
A. Dobrze.
Tyle chciałam powiedzieć. To tyle.
No to co? Tyle.
Pa, pa, pa!
Pa!